W moim poprzednim odcinku opowiedziałem Wam, dlaczego moim zdaniem nie warto kupować kolejnej nieruchomości na wynajem długoterminowy w 2026 roku w Warszawie, czy też generalnie w Polsce w dużych miastach. Dziś podzielę się z Wami moją opinią na temat czterech krajów i czterech różnych perspektyw z punktu widzenia właśnie inwestowania i też możliwości późniejszej wykorzystania tej nieruchomości, którą możemy kupić za granicą, w ciepłym kraju, w której możemy później zamieszkać, wynająć na długi, na krótki termin i też powiedzmy skorzystać z tego, że to są rynki wschodzące i rosnące. Zapraszam do obejrzenia.
Cześć, ja nazywam się Michał Wójcik i jestem właścicielem Sea and Homes i na tym kanale opowiem Ci o inwestycjach w nieruchomości w ciepłych krajach. Przez ostatnie kilka lat mieszkałem i uczestniczyłem w wielu transakcjach na zagranicznych rynkach nieruchomości w krajach Europy i Azji. Dzisiaj mieszkam w Hiszpanii i zabieram Ciebie na przejażdżkę pod palmami, podczas której opowiem Ci jak. Kupowaliśmy nieruchomości pod paszporty w Turcji, szukaliśmy całego budynku pod grupowy zakup inwestycyjny w Albanii za 1 000 000 euro. Opowiem Ci historię klientów, którzy podwajali swoje majątki na inwestycjach za granicą i jak pomogliśmy wielu klientom kupić drugi dom w kilkunastu ciepłych krajach na świecie. Jeżeli planujesz zakup nieruchomości w ciepłym kraju, ten kanał jest właśnie dla Ciebie.
Cześć, dzień dobry, witam Ciebie serdecznie na moim programie Przejażdżka pod palmami, podczas którego opowiadam o nieruchomościach za granicą. Dziś opowiemy sobie o perspektywie takich czterech krajów, które z mojego punktu widzenia, a powiedzmy uczestniczenia, czy też pomocy moim klientom przy zakupie nieruchomości na tych różnych rynkach i też powiedzmy decyzji podejmowanych i powiedzmy tego, jak się te kraje rozwijają, jak się rozwijały poprzednie lata, jakie mają plany też rozwojowe, gdzie warto wybrać nieruchomość za granicą, aby rzeczywiście na niej zarobić, aby rzeczywiście powiedzmy wybrać ją pod swój taki wariant ryzyka i gdzie i na jakie pułapki możemy też się generalnie natknąć, czy też na jakie przeszkody. Zapraszam Ciebie do obejrzenia tego odcinku. Przedstawię perspektywę czterech krajów w Unii Europejskiej, poza Unią Europejską i też nawet dalekich krajów, które mogą być dla nas interesujące, czy też powiedzmy, o których mogliśmy sobie wcześniej nie pomyśleć. Jeszcze krótka przypominajka. To jest dosyć nowy program, który nagrywam na YouTubie. I zapraszam Ciebie do subskrypcji tego kanału, ponieważ dzięki temu po pierwsze dla mnie będzie to przyjemniejsze, ponieważ będę wiedzieć, że mam dla kogo ogólnie nagrywać te filmy, tak, i dzielić się swoją wiedzą, swoją perspektywą z rynków zagranicznych, z rynków nieruchomości, które mogą być interesujące właśnie dla Ciebie, są interesujące dla moich klientów i też dla wielu Polaków, którzy odważnie rzeczywiście inwestują na całym świecie i dywersyfikują swój portfel nieruchomości. A druga perspektywa to jest też taka, że jeśli nie zasubskrybujesz tego kanału, a widzisz mnie pierwszy raz, prawdopodobnie widzisz mnie pierwszy raz, ponieważ to jest dosyć nowy program na YouTubie, A to może Tobie algorytm YouTube'a więcej nie pokazać moich filmów, ponieważ na przykład nie zasubskrybujesz, oni pomyślą, że to jest nieinteresujące dla Ciebie i nie pokaże się Tobie kolejny na przykład film o nieruchomościach za granicą, które mogą być właśnie dla Ciebie interesujące. Dlatego zapraszam do subskrypcji, a ja zaczynam, abyśmy już nie przedłużali. Po pierwsze, najpopularniejsza królowa inwestorów z Polski, Hiszpania. I tutaj tak naprawdę o Hiszpanii wiele już zostało powiedziane. Na pewno masz znajomych, którzy już mają apartament w Hiszpanii, ponieważ myślę, że tak naprawdę wielu moich klientów, z którymi rozmawiam na co dzień, którzy nawet powiedzmy przychodzą do nas po nieruchomości na innych rynkach nieruchomości, to mówią o tym, że albo oni już sami mają swój apartament w Hiszpanii, albo ewentualnie właśnie już ich znajomi na pewno ten apartament w Hiszpanii mają. A więc Hiszpania, kraj dojrzały, rynek nieruchomości dojrzały, rynek nieruchomości, który mimo swojej dojrzałości, on cały czas rzeczywiście notuje rok do roku wzrosty wartości nieruchomości, aczkolwiek pytanie, czy jeśli rzeczywiście ta wartość nieruchomości w tak długiej perspektywie ona notuje wzrosty, to czy już nie jesteśmy w Hiszpanii w jakiejś takiej sytuacji, powiedzmy, dosyć drogich, wysokich cen nieruchomości, ponieważ naprawdę w niektórych miejscach apartamenty potrafią kosztować nawet i milion euro i więcej. A więc to już są dosyć spore ceny, jak za apartament wakacyjny, jako taki drugi dom za granicą, czy też apartament inwestycyjny. A pierwsza sprawa w Hiszpanii. Dosyć wysoki próg wejścia. Pieniądze, które nikt nam tak naprawdę nie zwróci, czyli to, co zapłacimy za podatki, 10% VAT-u przy nowej nieruchomości i około 2, nawet do 5% wartości nieruchomości, którą oddajemy na prawnika, notariusza, na sprawdzenie nieruchomości, czy może nawet ubezpieczenie opłat, jeśli na przykład płacimy za nieruchomość, która się buduje i którą chcemy zabezpieczyć jeszcze dodatkową gwarancją, na przykład bankową. A to jest pierwsza perspektywa, czyli wysoki próg wejścia. Druga perspektywa, wysokie ceny, ponieważ już na tę chwilę rzeczywiście ceny nieruchomości, to o czym wcześniej powiedziałem, sensowne nieruchomości, które są na wynajem, które są nowe lub też ze świeżego rynku wtórnego, zaczynają się już, ja bym powiedział, nawet od 250 tysięcy euro, gdzie rzeczywiście takie nieruchomości możemy później na przykład wynajmować na krótki termin, czy wynajmować na długi termin, a jeśli chcemy kupić coś świeższego, coś naprawdę interesującego bardzo blisko do morza, to możemy nawet się przybliżyć do i 400 i 500, a w dolnych tych, powiedzmy, miejscowościach południowych typu Marbella, Manilva, Estepona, to już tak naprawdę tam powinniśmy startować, powiedzmy, z budżetem od 400-450 tysięcy euro i wzwyż. Apartamenty potrafią kosztować tam nawet milion i nawet kilka milionów euro. Są też inwestycje, które są budowane i których mieszkania sprzedają się właśnie rzeczywiście w takich cenach. Trzecia perspektywa Hiszpanii to opcja wynajmu. Wynajem krótkoterminowy zaczyna być w Hiszpanii dosyć mocno regulowany.
Czyli spis tak naprawdę mieszkań, które są wynajmowane na krótki termin. Nad podaż, czy też nadpopyt, przepraszam, nadpopyt generalnie turystów, tak to nazwijmy, nadpopyt turystów, zbyt rzeczywiście popularna i masowa turystyka, która zaczyna przeszkadzać bardzo mocno mieszkańcom lokalnym, po prostu Hiszpanom, którzy już w pewien sposób tak naprawdę nie mogą sobie pozwolić na zakup mieszkania, nie mogą sobie pozwolić na wynajem nawet nieruchomości, ponieważ rzeczywiście te nieruchomości już są bardzo drogie w stosunku do tego, jak wysokie jest wynagrodzenie po prostu w Hiszpanii. To jest też perspektywa taka, że prawdopodobnie w Hiszpanii z tej trzeciej perspektywy pytanie, co się stanie z tym hiszpańskim rynkiem nieruchomości za kilka lat. Teraz widzisz mnie prawdopodobnie dosyć słabo, ponieważ jedziemy przez tunel, akurat jesteśmy w Alicante, a jedziemy przez taki super fajny, nowy, no powiedzmy nowy, jeden z takich nowszych, ciekawszych tuneli, który właśnie przejeżdża, który zaraz wjedzie do centrum miasta. Czyli trzecia perspektywa to właśnie wynajem nieruchomości i co się z tym rynkiem może stać, może się wydarzyć. I jeszcze czwartą perspektywę ze swojej strony dołożę, to cały czas niezmiennie problem z dzikimi lokatorami nieruchomości. Jest wiele informacji tak naprawdę w internecie i w sumie nie wiem dlaczego są podawane takie informacje, że tego problemu już nie ma. Otóż to nie jest prawda. A problem Okupas w Hiszpanii cały czas istnieje. Problem taki, w którym rzeczywiście może ktoś zająć naszą nieruchomość, on cały czas jest. Oczywiście to są, powiedzmy, sytuacje marginalne, czyli to jest jakiś tam procent, czy może nawet promil, który jest w stosunku do całego rynku nieruchomości, aczkolwiek rzeczywiście te sytuacje się wydarzają. Są sposoby, aby zapobiec tak naprawdę, powiedzmy, sposoby prewencyjne, które mogą nam pozwolić zapobiec takim sytuacjom i uchronić się przed takimi dzikimi lokatorami. A to już myślę, że możemy sobie omówić tak naprawdę na takiej bezpośredniej konsultacji 1 na 1. Kolejny rynek, Dubaj. Bardzo popularny rynek wśród tak naprawdę polskich też inwestorów, agentów nieruchomości. W ostatnim czasie rzeczywiście tego Dubaju również jest bardzo dużo w internecie. Po pierwsze, jaka perspektywa Dubaju? Niskie podatki. Pierwszy podatek wejścia, mamy 4% podatku. To nie jest tak zwany podatek tak od nieruchomości, czy od czynności cywilnoprawnych, czy też VAT, tylko to jest podatek 4%, który płacimy do takiej instytucji, która nazywa się Dubai Land Department, w której tak naprawdę płacimy za to, że kupujemy nieruchomość w Dubaju. Dalej, kolejne opłaty przy wynajmie nieruchomości to tak naprawdę mamy 0% od wynajmu nieruchomości, 0% jeśli zarobimy na nieruchomości, I tak naprawdę w sumie to jest tyle, więc mamy raj podatkowy teoretycznie w Dubaju, jeśli chodzi o zarobki, jeśli chodzi o to, co możemy zarobić na tej nieruchomości. Plusem tego rynku, jeśli chodzi o wynajem nieruchomości, jest to, że rynek wynajmu jest przyzwyczajony do tego, że na przykład wynajmując nieruchomość płaci się za rok z góry. Czyli tak naprawdę wynajmujemy nieruchomość, mamy pewne 12 miesięcy, w których mamy najemcę po prostu w naszej nieruchomości. I kolejna sprawa to jest też to, że mamy pewne po prostu pieniądze w kieszeni, tak? Czyli nie musimy się martwić, czy ktoś nam zapłaci w kolejnym miesiącu, czy też nie zapłaci. Mamy kapitał, który tak naprawdę w pewien sposób wyciągamy z tej nieruchomości i możemy też z nim coś zrobić oczywiście. Czyli możemy nawet, powiedzmy, nie wiem, włożyć go w kolejną nieruchomość, ponieważ bardzo często w Dubaju mamy bardzo niski pierwszy próg wejścia w niektórych inwestycjach, czyli jeśli mamy nieruchomość, która zaczyna się budować, są inwestycje nawet, które wymagają tylko 20% wkładu własnego na samym początku, a później na przykład płacimy transzami za taką nieruchomość, czy też płacimy po prostu przy końcowym akcie notarialnym. Więc to też jest dosyć wygodne dla inwestorów, którzy chcą skorzystać z pewnej takiej dźwigni finansowej, dzięki której tak naprawdę możemy kupić nieruchomość w pewien sposób, tak jakby na ratę od dewelopera, ale oczywiście do momentu wybudowania tej nieruchomości. Czyli perspektywa tego, że rzeczywiście mamy dosyć niski próg wejścia i mamy też dosyć niski próg, jeśli chodzi później o późniejsze podatki. Na co możemy się, powiedzmy, naciąć, tak, w Dubaju, brzydko mówiąc, czy też powiedzmy tak potocznie mówiąc, jakie są podwodne kamienie? Możemy generalnie też natknąć się na to, że w Dubaju ogólnie Dubaj słynie z tego, że mamy dosyć wysokie koszty tak zwanego service charges, czyli tak naprawdę koszty utrzymania później nieruchomości, administracji, utrzymania basenu, utrzymania później też wszystkich udogodnień typu sauny, typu na przykład, czy na przykład jakieś baseny wewnętrzne, coworking room i tak dalej, i tak dalej, czy ochrona całodobowa. To są rzeczy, które kosztują każdy miesiąc nas z punktu widzenia tego, że jeśli kupujemy nieruchomość, nieważne czy ona stoi pusta, nieważne czy ona jest wynajęta, tak naprawdę i tak co miesiąc musimy ten koszt ponieść, a to naprawdę mogą być dosyć wysokie koszty rzędu już 200, 250, 300 dolarów miesięcznie, które mimo wszystko, wszystko jedno, czy tą nieruchomość wynajmujemy, czy też nie, one i tak musimy ponieść miesiąc do miesiąca. Chociaż w sumie teraz tak sobie myślę, porównując tak naprawdę to do polskich kosztów utrzymania nieruchomości, czy też administracji, wynajmuję mieszkanie w Krakowie, w którym tak naprawdę miesięczny czynsz w tym momencie już jest ponad 1000 złotych. Czyli tak naprawdę w sumie w Polsce też w mieszkaniach takich zwykłych naprawdę te czynsze mogą już być dosyć, dosyć wysokie, a tam nie mamy basenu do utrzymania, mamy po prostu windę i w sumie tyle, bo administracja jakoś za bardzo, za dużo tak naprawdę w tym mieszkaniu nie robi, czy też w całym po prostu budynku, więc wysokie koszty są i tak w sumie w Polsce rzeczywiście, więc porównując sobie rynek do rynku, tak naprawdę to nie jest aż tak dużo. A dalej kolejna perspektywa, jeśli chodzi o Dubaj. Dubaj ma też cały czas rosnącą populację ekspatów i jest otwarty na zagranicznych inwestorów, na zagranicznych też imigrantów, którzy przyjeżdżają do tego miasta, którzy przyjeżdżają do pracy, którzy przyjeżdżają też rozwijać, zakładać swoje firmy, a który też ma swój plan rozwoju i też powiedzmy tego, jak ten kraj będzie rosnąć. Są też lokalizacje, które są tak zwanymi lokalizacjami B, które mają perspektywę tego, że one mogą się stać też lokalizacją A czy A+ za 3 lata, za 5 lat. To są też powiedzmy miejsca, w których warto wiedzieć, gdzie zainwestować, ponieważ są też w Dubaju już też miejsca, które są już dosyć takie powiedzmy zmęczone też i tą turystyką, i też powiedzmy całościową taką infrastrukturą, która jest w niektórych miejscach po prostu przepełniona. Trzeci kraj, o którym chcę powiedzieć, to jest Czarnogóra. Czarnogóra to taka powiedzmy rosnąca perła Adriatyku, która jest zaraz przy Chorwacji, w której ceny nieruchomości już są naprawdę dosyć spore. A to jest perspektywa w Czarnogórze zakupu nieruchomości taka, w której rzeczywiście kupujemy nieruchomość i liczymy na wzrost wartości nieruchomości i też może nawet powiedzmy przybliżenie się cen nieruchomości do tej sąsiadki właśnie Chorwacji. Z punktu widzenia tego, że Czarnogóra ma swój plan rzeczywiście wejścia do Unii Europejskiej i rzeczywiście ona może wejść do tej Unii, jest przygotowywana i są widoczne zmiany w tym kraju, które rzeczywiście powiedzmy idą w tym kierunku, aby tę nieruchomość gdzieś tam można było nabyć na tę chwilę i później, gdzie ona może rzeczywiście wzrosnąć wartości po takim tym punkcie, czy też momencie zero, w którym rzeczywiście ta Czarnogóra wejdzie do Unii Europejskiej. A perspektywa wejścia: 0% podatku przy zakupie nowej nieruchomości, VAT jest w cenie nieruchomości nowej, 3% podatku za przeniesienie własności przy rynku wtórnym. Więc to też nie są dosyć wysokie koszty wejścia, tak porównując sobie na przykład do Hiszpanii. I dalej, co możemy zrobić z tą nieruchomością? Możemy ją wynająć na krótki termin, aczkolwiek nie obiecujmy sobie tutaj tak ogromnych zwrotów z tej inwestycji, jeśli chodzi o wynajem tej nieruchomości. Możemy też w niektórych miejscowościach wynająć tą nieruchomość na długi termin, jak na przykład Budwa, gdzie to jest jedna z takich większych miejscowości, która też jest turystyczną miejscowością, ale też tam się powiedzmy więcej dzieje zimą i też tam jest więcej powiedzmy miejsc pracy, dzięki którym po prostu my możemy tą nieruchomość po prostu wynająć nawet na długi termin.
Więc to jest taka perspektywa, że powiedzmy w Czarnogórze możemy też zainwestować w nieruchomości, które mogą mieć różne też przeznaczenie. Dalej, Czarnogóra, jeśli chodzi o perspektywę też tego, w jaki sposób ona się rozwija i w jaki sposób rozwijają się też miejsca, w których możemy kupić nieruchomość. Tak naprawdę w tym momencie za około 1 000 000 złotych możemy sobie kupić bardzo interesujący apartament, na przykład w Budwie, który będzie w konfiguracji 2+1, dwie sypialnie, salon z kuchnią, czy na przykład my mamy też inwestycję, którą buduje deweloper, który z nami współpracuje, który buduje już chyba piątą czy szóstą inwestycję, gdzie to będzie jedna z takich inwestycji bardzo bogato wyposażonych w różne dodatkowe udogodnienia, jak sauna, jak basen zewnętrzny, basen wewnętrzny, siłownia, spa, coworking room i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę jest bardzo dużo tej infrastruktury takiej typowo hotelowo pięciogwiazdkowej. Więc to jest perspektywa taka, w której rzeczywiście znajdujemy, czy też szukamy nieruchomość, którą będziemy mieli też się czym wyróżnić dla turystów, którzy może mogą na przykład przyjechać do Czarnogóry, ale nie tylko i wyłącznie powiedzmy dla słońca, dla morza, ale po prostu na przykład dla trochę cieplejszego klimatu zimą. To jest czwarta perspektywa czwartego kraju. Trzecia, przepraszam, czwarta będzie teraz. I czwarty kraj, o którym powiem, którym może troszkę też zaskoczę, to jest Turcja. Turcja, kraj rozwijający się też naprawdę w błyskawicznym tempie. Możemy być bombardowani z różnej perspektywy informacjami o Turcji, o też malejącej generalnie demografii Turcji, o ciągle rosnącej inflacji, ale jeśli spojrzymy sobie na przykład na PKB tego kraju, to jest kraj, który rzeczywiście naprawdę bardzo mocno rozwija się gospodarczo. A więc mimo tego, że rzeczywiście z każdej strony, z różnych stron, powiedzmy i waluta turecka, i też sam sobie ten kraj jest dosyć mocno, że tak powiem, bombardowany, tak? Czy ma powiedzmy gorzej, czy też jakieś tendencje spadkowe w jakichś perspektywach, czy też czynnikach, to tak naprawdę gospodarczo to jest kraj rosnący i też rozwijający się cały czas z punktu widzenia tego, że on bardzo dużo eksportuje i też ma bardzo dobrze rozwinięty sektor turystyczny. Jak wygląda sektor nieruchomości? Nieruchomości w Turcji zazwyczaj są bardzo bogato wyposażone, czyli tak naprawdę w cenie bardzo taniego apartamentu, powiedziałbym bardzo taniego apartamentu, nawet w okolicach 100 tysięcy euro czy 150 tysięcy euro, możemy kupić nieruchomość, która będzie miała u siebie basen zewnętrzny z zjeżdżalniami dla dzieci, basen wewnętrzny, siłownię, saunę, spa, czy też powiedzmy różne inne perspektywy takie z takiej infrastruktury hotelowej, bardzo dobrze rozwiniętej, bardzo dobrze powiedzmy rozbudowanej, a tak naprawdę za bardzo niską cenę. Kraj, w którym możemy sobie też wynająć tą nieruchomość na przykład na krótki termin. Rynek jest już powiedzmy uregulowany, czyli tak mamy pewne wytyczne, co trzeba kupić, czy też powiedzmy jakie warunki trzeba spełnić, aby można było wynajmować nieruchomość na krótki termin, ale to jest jasno powiedziane, tak? W sensie mamy jasno określone warunki, które w tym momencie kupując, my wiemy, czego możemy się teoretycznie spodziewać. To nie jest tak, że powiedzmy tak jak w Hiszpanii w tym momencie mamy taką sytuację dosyć niepewną, a gdzie kupujemy nieruchomość, ten rynek wynajmu krótkoterminowego dopiero zaczyna się regulować. Tak naprawdę nawet w Barcelonie jest pewien precedens decyzji sądu i też powiedzmy w niektórych miejscach idzie się w tę stronę, aby licencje turystyczne były nawet już odbierane właścicielom nieruchomości. A więc tak naprawdę jest rzeczywiście ingerencja już taka dosyć mocna państwa w ten rynek też i też te inwestycje prywatnych inwestorów, że rzeczywiście zaczynają być takie już mocne regulacje i ograniczenia. W Turcji mamy jasno określone, na przykład to, że muszą wyrazić zgodę na to mieszkańcy, aby była wynajmowana nieruchomość na krótki termin. Bardzo często deweloperzy budujący już w tym momencie nieruchomość, oni już w pewien sposób taki warunek, czy też powiedzmy taką zgodę nakładają na wszystkich kupujących, czyli mamy też jasno określone. Kupujemy w tym budynku, będzie pozwolenie powiedzmy na wynajem krótkoterminowy. Jeśli ktoś się na to godzi, kupuje. Jeśli komuś to nie pasuje, może kupić w innym budynku, który takiego pozwolenia nie będzie mieć na przykład, tak? Czy też na przykład dostosowanie nieruchomości do przepisów i tak dalej, i tak dalej, już nie wchodząc tutaj mocno w bardzo szczegóły, ponieważ jest ich rzeczywiście kilka do spełnienia. A więc kupujemy z konkretnym właśnie określonym celem. A nieruchomość, co możemy zrobić z takim mieszkaniem, które kupujemy sobie na przykład w Turcji? W Turcji w tym momencie jeszcze w 2025 roku, ponieważ dziś jest 31 grudnia, kiedy nagrywam właśnie ten film. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Myślę, że prawdopodobnie oglądasz ten film już właśnie w nowym roku 2026. To rzeczywiście, kupując nieruchomość w Turcji, jeśli kupimy nieruchomość za co najmniej 200 tysięcy dolarów, to możemy też złożyć wniosek o pozwolenie na pobyt, czy też taką kartę rezydenta. To jest taki plus, w którym my możemy na przykład w Turcji zamieszkać, możemy przebywać tyle, ile chcemy, możemy kupić tak naprawdę jedną nieruchomość, czy możemy kupić dwie nieruchomości, które będą powiedzmy spełniać ten warunek i w akcie notarialnym będą miały co najmniej te 200 tysięcy dolarów. Kolejnym też bardzo ciekawym programem, jeśli chodzi o ten rynek nieruchomości w Turcji, to jest też program paszportowy, który jeszcze właśnie w 2025 roku ma taką zasadę, gdzie kupując nieruchomość za co najmniej 400 tysięcy dolarów, możemy dostać turecki paszport, czyli tak naprawdę stać się obywatelem drugiego kraju. Ciekawe, interesujące, tak naprawdę możemy być posiadaczami dwóch paszportów, więc w cenie taniego apartamentu w Hiszpanii, tak naprawdę na Costa del Sol, możemy kupić jedną nieruchomość, czy dwie, czy może nawet trzy w Turcji i stać się właścicielem tak naprawdę obywatelstwa, czy też powiedzmy być obywatelem innego kraju. Jest to też jakaś perspektywa, czy też jakieś ubezpieczenie dla nas i też dla naszej rodziny, ponieważ oczywiście zostajemy to my i też nasza żona i dzieci do 18 roku życia. A możemy rzeczywiście mieć jakieś tam powiedzmy perspektywy wyboru, jeśli chodzi o przyszłość i też zabezpieczenie na przykład naszej przyszłości, naszej rodziny w kolejnych latach. To jest też perspektywa taka, o której myślę, że warto też się zastanowić, też pomyśleć, że może i nieruchomość w Turcji nie jest takim złym pomysłem, ponieważ ceny też zwłaszcza w tym momencie są dosyć przyjemne. Próg wejścia 4% podatku przy zakupie nieruchomości. I też to, o czym też wcześniej powiedziałem, możemy nieruchomość wynająć na krótki termin, możemy nieruchomość wynająć na długi termin. Jeśli kupimy też nieruchomość o odpowiedniej wartości, to też możemy w tej nieruchomości zamieszkać, więc to jest też taka perspektywa, w której rzeczywiście nieruchomości w Turcji mają to do siebie, że są dosyć tanie na tę chwilę, bardzo bogato wyposażone, a jeśli chodzi o taką infrastrukturę hotelową, to jest coś, czego też bardzo często brakuje w Europie, albo nawet jeśli znajdziemy sobie taki apartament w Hiszpanii, który będzie miał bardzo bogatą taką powiedzmy infrastrukturę hotelową, to tak naprawdę on będzie i tak bardzo drogi, więc musielibyśmy wydać po prostu dużo więcej pieniędzy. A tak naprawdę w Turcji, nawet jeśli powiedzmy myślimy o tym, żeby wybrać powiedzmy Hiszpanię, no on powiedzmy dlatego, że lubimy grać w golfa, w Belek obok Antalii jest bardzo dużo pól golfowych, które też działają całorocznie, które też mają bardzo fajną, dobrą pogodę, a również zimą, w grudniu, w styczniu również bardzo dużo osób tam przyjeżdża i też gra w golfa i też korzysta właśnie z tych miejsc, które są przystosowane dla ludzi, dla osób po prostu lubiących grać w ten sport. Dzięki bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. To by było na tyle na dziś. Mam nadzieję, że perspektywa taka powiedzmy różnych krajów z perspektywy inwestycji w nieruchomości w różnych krajach była dla Ciebie interesująca. Jeśli masz więcej pytań, dodatkowe pytania odnośnie konkretnie tych krajów, o których dziś Tobie opowiedziałem, czy konkretnie o krajach, które może Tobie gdzieś powiedzmy przyszły na myśl i też o których myślisz, aby w nich zainwestować. Aczkolwiek masz jeszcze kilka pytań, zapraszam do bezpośredniej konsultacji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!